Your last mission didn't exactly work out, Tom. Your killing everybody means a lot of problems for us.
They tried to rape Sarah. The cops ought to thank me.
I know, but the one you let get away will make trouble.
What? We didn't let anybody get away. They're all dead.
One lived. They pulled him out of the car wreck.
Shit.
The one you killed was the son of a city councilor, the mayor's friend, and Morello's accomplice. And the one who lived will go crying to the counselor. Daddy didn't exactly love his son, but in these cases a person can remember a lot of good things. By the way, his funeral's today.
Pity I can't make it.
You're lucky that second one didn't know who you were and couldn't give you up. But that's not why I sent for you. Tom, I have quite a delicate job for you today. Come on, let's get in the car. An owner of one of the businesses which the Don has invested a lot of money in has suddenly decided to forget his obligation, and he has taken up with Mister Morello. It seems that Morello is trying to test our limits. We're not gonna play his game.
So what's going down?
We're gonna blow the place up.
What? What kind of joint is it?
A hotel. Yeah, that is, it's a brothel, Tom. But no regular who house. It's a place for classy society types.
And I have to knock 'em all off?
Of course not. We'll just liquidate the owner and blow up his office. That should be enough of a warning for the others.
We means me, right, Frank? I take out the owner and I blow up the hotel.
Exactly. And there's one more thing. One of their girls is passing information about our activities to Morello. We'll need her eliminated too.
Frank, I, I have to kill a woman?
Worse luck, huh? Here's a photo of her.
She's cute. And she looks familiar. Are you certain this is her?
Unfortunately, yes. Her big mouth has lost us a pile of money and some of our people.
Why don't Paulie or Sam do it?
We know the place in and out. They'd be dead before they can get it together.
Hmm, so what's the plan?
It's downtown, the Corleone Hotel. Find the boss and shoot him. You can do it in public. It'll be a warning. Then take care of the girl. The owner's office is on the top floor. Grab any documents and money you find there and then set up the explosives. You won't have time for much else.
This won't be no picnic.
I know. But if we don't take care of this now, we are next in line.
Maybe you're right.
The weapon and explosives are here in the car. Tom, good luck.
Okej, witajcie, witajcie. I jak słyszeliście, e, sprawy nam się lekko pokomplikowały, ale wydaje mi się, że damy radę wyjść z tego cało. Yy... Dużo, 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 dużo... Większo... O, inaczej zacznę. W większości gier Yy, takich tego typu, czy coś w tym stylu, jest taka ostra nawalanka, jak się wali, tymi strzela się pistoletami, to wszystkich, wszystkich, wszystkich. A ja bym tak chciał tak leciutko, tak zaskoczenia. Bym chciał. Może się tak uda teraz. Albo się jej nie uda. No a to już się zobaczy. Swoją drogą mogliby nam dać jakiś inny samochód. Cały czas jeździmy tym gruchotem takim beznadziejnym, brzydkim, niebieskim. O, strażak. Kowboj. Kowboj. O, cześć, kowboju. Cześć. Co tam? Hej, hej. Jak tam? Rodzina zdrowa. Turu, turu, tu, tu. Aj, aj, aj. O, migacz puściłem. A. Klasa. A ta melodia jest super. W ogóle wszystkie są melodie w tej grze idealne i jak dla mnie. A co tam? Akademia Łobuziaków. Przejdziemy na czerwonym świetle. Chciałem być niegrzeczny, się zielone zaświeciło. O no. To w ogóle to wam powiem, weekend jest. Weekend, weekend, weekend. Po prostu tak się cieszę.
Coś wam nagram, jeszcze wam nagram coś i jeszcze wam wyślę coś po prostu. Mój internet jest drewniany, ale dam radę wam coś wysłać. Ten film z Need for Speeda. Właśnie w tym momencie go wysyłam. Ten drugi odcinek. Mm. Wysyłam się sześć godzin. Fajnie, nie? No. <laughs> Także ten, wiecie. Trochę szacunku. Dobra. Aj, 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 aj. Aha. Yy, I właściwie to chciałem was tak przeprosić za intro, które jest teraz w tym, bo tak postanowiłem, że zrobię takie do gry, a wiecie, że ja za dobry w tym nie jestem i takie średnie trochę wyszło, no ale to już inna sprawa. Napiszcie, jak macie jakieś propozycje, co bym mógł zrobić w tym intrze lub co innego. Dobra, wbijamy. Mhm, Dziwka. Zabij dyrektora hotelu przeszkody, zabij proces Okej, jedziemy. Tu jest jakiś ten.
Afternoon. Where would I find the manager, please?
Hehe, cześć.
He's in the hotel restaurant having lunch, sir. It's just through those doors. He's the man in the white suit.
Brzydka.
Much obliged.
Biały garnitur. Ty?
What do you think of the local girls?
To to nie ty.
It's paradise here.
A, to ty. To jest chyba jakiś jego...
Do I have to get up?
Aha, to jest ochroniarz. Ochroniarze, ochroniarze. Może nie. Może nie róbmy takiej strzelaniny. O, ten ma klucze pewnie do tego gabinetu dyrektora. Dobra, to chodźmy posprawdzać pokoje, może w pokojach. O, może znajdziemy najpierw tą dziewczynę. To będzie dobry pomysł. Potem na spokojnie to wszystko ogarniemy. To jest dobre. Tutaj. O, nóż. Poczacham kołdrę, jej, jej, jej. Jesteś tu? Nie, nie macie tu. Tutaj, czy też nie macie tu? Tutaj jesteś? Nie, cię, te, cię tu nie ma. Wow, ktoś jęknął. Cię tu też nie ma. Ej! Która powiedziała ej? Tu nie tu. Może tu wycieraczka? Nie, ale przy każdym leży wycieraczka. Hie, hie, hie. Cześć. O, tu jest jakiś gościu. Załatwimy go tak po cichu. Tu. Hie, hie, hie. O, to tutaj.
Skrzypnie. Tys! Nie skrzypnęło, ale dziwne. <clears throat> Uuu. <laughs>
What?
Michelle?
What are you doing?
Jest, jesteś taka.
What's going on? What, what are you going to do? What do you want from me?
I'm sorry, Michelle, but I heard that a bunch of people got knocked off because of your talk, and someone lost a lot of dough. You're dangerous to us.
It, it isn't true. It couldn't be true. Tom, wait! I, I didn't know I'd hurt anyone. I, I wanted to help my brother and he got involved with gangsters and I wanted to kill him.
I knew it. This could only happen to me, a total screw-up. I can't just kill a young girl.
I thought that if you told them something they didn't know, they would spare him.
A young naive fool who wanted to help her own brother? Probably a real bastard.
I just wanted to save my own brother.
On the other hand, is it worth getting killed over it? Get dressed and get out.
Thank you.
This place is gonna blow in a little while. I don't want to see you in this town again. Nobody can see you here anymore.
Thank
In this town, you're dead. Go away and never show your face here again. Get it?
I promise. You will never hear about me again.
Okej. To teraz się musimy zająć tym... tymi ochroniarzami. Zacznijmy od kur... O kurczę.
Got a problem?
Tak mam. Ciebie. O. Backstop. Fuck, nie trafiłem. Teraz tak może? Jest! Zabić. Dobra. Aha, tu jest ten gabinet dyrektora, ale to trzeba się tam ten schować. Znaczy no wiecie. Skitrać. Klucze trzeba do tamtego pomieszczenia. Cześć. Nie. Jest dobrze. Nie krzyczała. Nie, nie krzycz. Nie krzycz. Teraz ciebie?
Excuse me, sir. I'll be with you in just a moment.
Aha. To raczej nie. To tego trzeba zabić. Odejdź się, dziadek. Ciebie będę musiał też. Nie, spoko. Nie, nie krzycz, nie, nie krzycz. Dobra, muszę ciebie zabić. Nie masz nic.
Okej. Cicho, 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 cicho. Dlaczego biegniesz? Nie uciekaj. Dobra, trzeba się gdzieś skampić. Tak, żeby nas... Gin, gin, gin. Ajajaj. Dobra, jeden padł. Fuck! Ten ma obrzyn. Jest, spadł. Dobra. Padaj, pipa. Dawaj. Aha, tu jest apteczka. Dobra. I klucz. Okej. Dobra, jedziemy. Do tego gabinetu to dajemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Nikt nic nie widział. Może tu ktoś być. Jezus! Ja! Zamykaj te drzwi, zamykaj drzwi, nie zamykaj. Dobra, podkładaj tą bombę. Come on, come on. Ale gdzie? Aha, dobra, ucieknie sam. Ale będzie jebnął, ale walnie, ale walnie.
Have mercy. I have a family.
<laughs> Just regular work.
Mhm. Okej, czyli no to... O kurczę, słyszę gdzieś jakieś syreny. To może być następna misja związana z tym, żeby stąd uciec.
Dump the weapon and fight like a man.
Dobra, nie. Uciekamy stąd. E, to tym się zajmiemy już w następnym odcinku. Cześć, do zobaczenia. E, na razie. Oglądajcie następne odcinki ze wszystkich serii, jakie prowadzę. Cześć!